Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim porannym fleszu. Na początek platforma TradingView i dominacja Bitcoina. Tutaj taki mamy świeczkę jakąś dużym knotem od dołu, to jakiś błąd TradingView. Nie było takiego spadku dominacji Bitcoina. Przebiliśmy linię trendu wzrostowego. Ostatni lokalny dołek. Jeszcze pozostaje nam przebicie jednego dołka. No i będzie można mówić o zmianie trendu, czyli hossie na krypto, ale na razie jeszcze czekamy spokojnie. To mówię, to jakiś błąd TradingView. Na razie nie było takiego spadku. Co się podziało na krypto? Bitcoin. No Bitcoin praktycznie odkąd założyłem shorta, to już było miesiąc temu, to nic się wielkiego nie dzieje. Dalej ten short jest, więc spokojnie sobie tutaj czekam. Ćwiczę teraz cierpliwość. Ciekawe, ile jeszcze mi pozostanie tych ćwiczeń. Przebiliśmy linię trendu wzrostowego na Bitcoinie. No idziemy w bok. Jesteśmy bardzo blisko górnej bandy dużego trójkąta. No i co tu dużo mówić. No czekamy na rozwiązanie. Mamy tutaj dość bardzo podobne wykresy Bitcoina do S&P, ale pomimo tego, że giełdy w Stanach idą w górę, to Bitcoin w bok idzie. Jakby trochę nie było pieniędzy na Bitcoina, chociaż niektóre kryptowaluty idą dość mocno w górę. Ja to sobie wyrzuciłem krypto, które wrzuciłem w tym miejscu, które mnie interesują. BNB, bo kończę z shortami, czyli tego jeszcze ostatniego shorta dociągnę na Bitcoinie i teraz szykuję się na longi, na long term, na dłuższy termin, ale kiedy? Na kiedy będą większe spadki. Teraz ulica powchodziła na long term. Ulica to raczej wchodzi na long term, a nie na krótki termin. Czy ulica to wchodzi ze stop lossem w burakach i nie wiadomo jak, bo gdzieś usłyszała, że można zarobić i kupuje, więc jestem ciekaw, jak się będzie sytuacja rozwijała, jak przyjdą jakieś spadki większe, co taka ulica zacznie robić. No, standardowo ludzie mówią, że nie sprzedadzą. Kupili na długi termin, nie sprzedadzą. No i potem sobie nie zdaję sprawę, jak działa psychika. Jeżeli nie jesteście wytrenowani w swojej psychice, no to potem sprzedajecie na samym dołku. Dlaczego? No bo już psychicznie nie jesteście w stanie znieść patrzenia tego, jak spada, a wy jesteście na stracie.
No, przerabiałem to u siebie, więc wiem, że to można sobie powiedzieć, napisać na kartce, na 100 500 kartkach, a i tak, jeżeli nie macie wyćwiczonej psychiki, to ciężko będzie zrealizować wasz plan. No to zresztą się bierze, to jest z każdym planem, który macie zrealizować. Bez silnej psychiki, bez silnej motywacji może być ciężko ten plan zrealizować. BNB wyszło z konsolidacji górą, ale testujemy tą opór od góry. No zobaczymy, co się wydarzy. ETH utrzymuje się powyżej linii trendu wzrostowego, ale bardzo blisko tej linii. No tu też jest szansa na większe wybicie. Tron. Też wrzuciłem Tron jako taka alternatywa. Też powyżej linii trendu wygląda dobrze. I Cardano. Ładnie wybiło nam Cardano, przebiło szczyty z czerwca 2019 roku. Sobie wrzuciłem takie krypto, które BNB i ETH i Tron wrzuciłem jako, czyli BNB to jako, że największa giełda, ETH i Tron jako smart kontrakty, ale wrzuciłem też niektóre takie krypto, które przebiły szczyty z zeszłego roku i na przykład Cardano. Cardano to ładnie, ładnie poszło do góry, taka hiperbola nam się zrobiła, fajne wybicie, zobaczymy, co będzie po korekcie. Enjin też przebite szczyty z, no tu akurat Enjin nie, bo szczyty nie przebite, ale tu jest przebity szczyt z lutego, czyli tego roku, czyli sprzed koronawirusa. I też może to być pozytywny sygnał, tak jak Cardano nie dość, że przebiło z lutego, to jeszcze z poprzedniego roku. Zilliqa, no tutaj też przebite szczyty z poprzedniego roku, no i oczywiście z tego roku to mocno wybity szczyt. Chainlink, też ten rok nowy lokalny szczyt. No z poprzedniego roku też, to Chainlink w ogóle jest mocne wzrosty na tle innych. VeChain, taka chińska odpowiedź na ETH. Też mocna hiperbola nam się tutaj zrobiła. Dobra, i to tyle z krypto, które gdzieś mnie interesowały do kupienia, ale na razie sobie spokojnie czekam, tak jak mówię, ćwiczę cierpliwość. Co się dzieje na innych rynkach? Euro USD. No testujemy górną bandę tego kanału praktycznie, to już nie klient, no trochę klient, trochę kanał. No wyjście górą może oznaczać, że to dolar zacznie nam się tutaj mocno osłabiać i potem mamy już górną bandę dużego kanału, a wyjście z tego dużego to już w ogóle może odwrócić trend długoletni na parze euro-USD. Euro PLN, to jest złotówka nam się trochę osłabia. USD PLN, to mamy trend boczny. Frank do złotówki też widać, że złotówka trochę nam się osłabiła. No i funt do złotówki też bardziej trend boczny ostatnio. S&P.
W S&P mamy taki książkowy przykład zmiany trendu. Znaczy jeszcze nie nastąpiła zmiana trendu, ale ogólnie zmiana trendu książkowo to gdy przebita zostanie trzecia linia trendu. Tu mamy, przedstawiałem pierwszą linię, została przebita, potem nowy lokalny szczyt, druga linia została przebita i pytanie, czy idziemy na kolejny lokalny szczyt, bo wczoraj przetestowaliśmy wcześniejszy lokalny szczyt i nastąpiła korekta. Będzie ładnie wyglądać może na wykresie godzinowym testowanie tego szczytu ostatniego i zjazd wieczorem na S&P spory. Tak już wszyscy tam się witali z gąską, że idziemy na nowe ATH, a tu nagle taka niespodzianka. No i testujemy bardziej teraz linię trendu wzrostowego niż wcześniejszy lokalny szczyt, a do ATH jeszcze kawałek. No pytanie, czy podejdziemy tak jak tutaj po przebiciu tej linii wyżej i może nawet zrobimy nowe ATH. No i potem kiedyś nastąpi przebicie tej linii trendu wzrostowego. No, jeżeli będzie to książkowo, to może faktycznie nastąpić zmiana trendu i przejdziemy z tego lokalnego trendu. W sumie to jest długoletni trend wzrostowy na S&P, ale lokalnie może nam się zrobić tutaj korekta albo nawet jakiś większy trend spadkowy. Zobaczymy. Nasdaq. Nasdaq tam ATH wczoraj osiągnął, ale też mega spore spadki na koniec dnia. DAX. No coś dzisiaj tak nieufnie po wieczornych spadkach na S&P. Otwarcie z luką bessy i w górę nie chcę mieć, ale powyżej linii trendu wzrostowego. WIG 20 wyszedł bokiem, przebita linia trendu wzrostowego i tutaj akurat warszawska giełda pokazuje słabość. Oprócz tam spółek gamingowych to banki czy jakieś inne spółki. No niektóre jeszcze dobrze dają radę, ale WIG 20 akurat no nie daje rady za bardzo. Najlepsze wzrosty mamy na New Connectie, ale tam uważajcie, bo są spółki, które mogą szybko zbankrutować albo w ogóle nie ma płynności. Ale tam kapitał popłynął ostatnio. WIG 40 to już trochę lepiej, ale też widać, że te największe spółki w Polsce nie radzą sobie za bardzo. Szanghaj, czyli giełda w Chinach. Zatrzymaliśmy się na szczycie. Chińska ulica wypompowała to. Część tu polemizuje ze mną, że to ulica nie jest w stanie tak wypompować akcji. A ja uważam, że jest. Jakby ktoś sobie tylko wpłacił po 1000 juanów razy, nie wiem, 100 milionów powiedzmy ludzi, to mamy no bardzo dużo pieniędzy, które mogą wypompować rynki dość sporo. To było w Stanach, w Polsce i w Chinach po prostu cała masa ludzi, którzy nigdy w życiu nie inwestowali na giełdzie. Część wróciła na giełdę, ale część nigdy w życiu kupili sobie akcje.
Czyli taka totalna amatorka. Co oni zrobią? No, oni będą lecieli za tłumem. Więc w tym przypadku akurat nie jest dobre lecenie za tłumem. Warto mieć plan, tak jak powiedziałem na początku, no ale bez planu też da się żyć. Tylko co to za życie? I Japonia, tutaj weszliśmy trochę bokiem, przebiliśmy linię trendu wzrostowego. FANG, czyli spółki technologiczne, też zaliczyły sporą korektę. To może pokażę Teslę, bo Tesla tu nowe ATH, kolejne ATH, niektórzy shortowali przy Tesle przy $900, a już mamy 1800 prawie doszedł kurs i spora korekta, to już hiperbola, to już nawet prawie pionowa kreska w górę, to już nawet nie hiperbola. Na polskim rynku, tak jak mówię, gamingowe spółki sobie dobrze radzą, im mniejsze, tym nawet lepiej. Playway tu już chodzi na potentata w ogóle gamingowego, cała masa spółek w stajni Playway i nowe ATH co chwilę robi, a CD Projekt już nie bardzo, lekka korekta już od kilku dni. Nie było dawno nowego ATH, czy dawno. Jakiś czas temu było, ale Playway robi, a CD Projekt już nie. Czyżby już nie było kupowanie przed premierą Cyberpunka? Bo teraz cała masa ludzi mówiła, że sobie założy shorta, jak będzie premiera. No i teraz każdy tak sobie myśli, to on będzie pierwszy. I teraz trzeba tak trafić z tym miejscem, w którym miejscu tego shorta sobie założyć, żeby się opłacało, bo jedni założą za wcześnie, a będzie jeszcze nowe ATH, a inni założą za późno, jak już spadnie o połowę. Nie wiadomo, a może tak nie spadnie. Ciężko tu przewidzieć. KGHM, to jeszcze ciekawa spółka, ładnie urosła. Wyjście powyżej początku, kiedy mieliśmy początek koronawirusa i ten spadek na giełdach. Zobaczcie wykres KGHM-u, jak odrobił powyżej szczytu początku roku i pokażę Wam wykres miedzi. O, bardzo podobny. KGHM zachowuje się jak miedź, więc jak kupujecie KGHM, to sobie obserwujcie miedź, albo jak kupujecie miedź, to obserwujcie sobie KGHM, bo ogólnie zachowują się bardzo podobnie i jest KGHM mocno uzależniony od ceny miedzi na świecie. Cena miedzi spada, to niestety KGHM też spada. Dobra, co tu jeszcze? Złoto. Złoto przebiło szczyty z 2016, tak? 16 czy 12? Chyba 12 nawet. 2012 roku, no ale tu mamy powrót i testowanie tej linii i może być jeszcze odbicie i zrobienie nowego ATH.
Nie wiem, czy da radę nowe ATH przed większymi spadkami na giełdach, może da radę. Ale złoto też, spodziewam się, że jakaś korekta większa też może nastąpić. Srebro, podobnie jak złoto, też przebiło szczyty, tylko nie z 2012 roku, ale z początku tego roku. Nie jest źle, ale potencjał na srebro jest naprawdę spory, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że srebro jest bardziej wykorzystywane w przemyśle niż złoto, więc bardziej uzależnione jest od koniunktury światowej. Bardziej jako metal przemysłowy jest traktowany niż kolekcjonerski. Chociaż tego nie jestem do końca pewny. Dobra, co tu jeszcze mamy? Pallad. No, pallad to jakiś trend boczny, platyna, podobnie. Miedź już pokazywałem. Ropa przebiła nam linię trendu wzrostowego. Idzie w bok. No tutaj też ropa idzie tak jak odbicie na rynkach. Przyjdą spadki na akcjach, to ropa też nam prawdopodobnie zanurkuje. I gaz, trend boczny, nic się wielkiego nie dzieje. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.